Siema, siema, z tej strony KacPro i dzisiaj zrobimy sobie, znaczy będziemy grali w mister Bullet. Yy, to jest też taka fajna giereczka, taka mobilna. Yy, I sobie zagramy tu pierwsze. Albo chwila. Się najpierw przebierzemy. Mam dwa tysiące trzysta znowu. Devil Bullet. Bull to same jakieś, nie wiem. Ten. Już koniec. Caveman. No to wezmę sobie Caveman, ponieważ jest w Brawl Stars Caveman Frank. No ale pięknie. W sumie no reklama była. Ja nie wytrzymam po prostu. Ja nie wytrzymam po prostu. No to już spoko było. Sam strzelam. Aha. Pięknie. Nie, nie, nie. Wyjdź, wyjdź. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Zrobimy sobie... Poczekajcie. Pio do mnie dzwoni, więc odbiorę, poczekajcie na mnie. Zagramy sobie minigamesy. Aha, nie mogę, dobra. To tym mission sobie zagramy. Za chwilę muszę kolejny odcinek nagrywać z Pio, bo mnie... Poczekajcie chwilę. Siema, siema, yy, jeszcze raz, bo była przerwa, teraz z nami jest.
Pio, cześć.
I nagrywamy już mister Sweeta, czy jak tam go miał, nie?
Po jednym razie?
No, znaczy ten, wiesz. Bo nagrywam już dwie minuty, nie? Przed chwilą na, na, nagrywałem, co ja nagrywałem? Brawl Stars nagrywałem, od zera do Brawlera.
Ciągle ci to obok lata.
Strzel normalnie w górę, typie.
No to, dobra, to co masz już, Pio?
Pio. No to daj. Teraz słuchajcie, ja jestem.
Ja wychodzę i jestem tu z wami dalej.
No. Oj, nie spadło mi to, słuchajcie. O. Teraz spadnie.
No i co? Pio już to wgrał, nie? Dzisiaj jeszcze. Także wiem co. <clears throat>
Coś mi to tam nie chce wlecieć jakoś. Przepraszamy, bo auto jechało. O.
Dobra, nice. Zostały ci cztery strzały.
Mam jeden strzał. Yy, na cztery w sumie. Teraz to jakoś pod tym kątem to trzeba zawsze.
To był...
Tutaj. Tutaj ja się zawsze z tym męczę.
Ja też jestem męczony.
Ech.
Nie da rady.
No. To jeszcze raz, słuchajcie, sobie w sumie zagram.
W sumie to teraz się odcinek robi od zera do brawlera, więc... Więc no.
No. Y, odcinek y, za odcinkiem.
Dwa, dwa gigabajty aż mi zajmuje.
No.
To był siedemnastominutowy odcinek.
No tam znowu.
Musicie za to dać łapkę w górę.
O, idealnie.
siedemnaście minut i mamy to, dobra. Trze- trzeci już teraz jest, nie?
Drugie. No, bo mi się wtedy... Y, amo mi się skończyło. Oj, tutaj już źle strzeliłem.
O, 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 o.
O.
Nice, mamy to.
Mamy jeszcze z...
Cztery strzały teraz.
To może będą dwie gwiazdki.
O co chodzi?
Aha, dobra, ja już wiem, o co chodzi.
Ja te, tych rzeczy tu nie widzę.
No, bo ja taki mam. Spadaj. No, źle to poleciało, to jeszcze raz to sobie zaczniemy.
Teraz
Idealnie. O, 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 dobra.
będzie, będzie, będzie.
Mamy jeden strzał, to...
I teraz... Ciutko! Cio!
Przepraszamy za psy, ale ja to słuchaj... Zaczynam...
Bako!
Zaczynamy to, słuchajcie, od nowa, bo byśmy i tak to nie wygrali, więc zaczynam od nowa.
Wybaczcie za mojego psa, bo...
Psy.
On, on jak widzi kota takiego, to...
No. To już czeka.
Szaleje, wiecie. Tak to jest.
O.
Ile już nagrywki jest?
Za pięć minut i trzydzieści ileś sekund.
No, tak... Z osiem minut nagramy. No.
Oj. Ciągle mi się tutaj, tutaj słuchajcie, najciężej to zrobić.
Nice.
O, może będzie jednak...
Trzy... Trzy strzały. Teraz chyba.
Ej, no to może to zrobimy, słuchajcie, w kolejnym odcinku.
No lipa, lipa.
Bo wiecie, nie?
Ja to też spróbuję teraz zrobić.
O.
Aha. Chciałem kliknąć, a dobra, teraz ja jestem tutaj. Cześć, cześć. Jednym strzałem tutaj rozwalamy. Kolejny.
Wpadnijcie, słuchajcie, na mój kanał, Pio. Dzisiaj może...
Właśnie mówiłem, mówiłem im, nie?
No, ale jak będzie nowy odcinek, to wtedy możecie mi go zasubskrybować. Bo wiecie, nie? Bez odcinku nie ma subskrypcji. Więc...
Fu, fajnie jest ogólnie.
B... No.
O, nice. Drugie z pięciu. I to z...
A ile masz amunicji?
w sumie to już zero.
To my się chyba z wami już żegnamy, nie wiem. Żegnamy się, Kac.
No jeszcze minutkę sobie tak po, po, pogramy i...
No to minutę i się żegnamy i lecimy, słuchajcie, na kolejny mój film.
No bo przed chwilą też zacząłem jak parowóz nagrywać te odcinki. No skill się liczy, nie?
No, trzeba mieć pieniądze na lepsze rzeczy.
Tak, mam, mam to, mam to.
Wygrałeś, Kac?
Znaczy zostało mi sześć strzał.
To to wygrałeś. Za późno.
Niedobrze.
Dobrze? Aj, <laughs> zeszło mu. Pada to.
Pa, jest, jest, jest.
O. Przepraszamy ciągle za psów.
Pako. No wiecie jak to jest. O kurde.
No właśnie.
piętnaście procent jeszcze mam. Pyk. Pyk.
Teraz nie możesz tego spudłować. W ogóle. I uwaga! Czy to przejdzie? Przeszedł, słuchajcie!
Przeszłem. Na good.
Przeszedł to. Good. No, to słuchajcie.
Good effort.
To chyba już jest koniec tego odcinka.
No. Ja sobie tu zrobimy cięcie.
Więc
Także czekajcie jeszcze chwilę. Także my się tutaj żegnamy.
my się wami żegnamy. Na koniec.
No bo wiecie, szybciej się, więc.
No, więc pa pa!
Nara. A wyłącz się, to są takie problemy, wiecie.